Cześć, siemanko. Witam w kolejnym vlogu na Kuby kanale. Yy, tym razem ode mnie, od drugiego Kuby. Yy, znajdujemy się na mojej nowej dzierżawie. Yy, tutaj jest hektar. Tam mam półtora hektara. I tak, i no zbliżają się siewy. Yy, ja mam tutaj siać pszenicę wąsatkę. No wiadomo, jak widzicie, pole nie wygląda za ładnie. Yy, ale, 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 no brony pójdą w ruch, wiadomo, grubery i to wszystko się schowa. Tak, yy, siejemy sobie wapno, wapniak kornicki, sieję już tutaj trzeci rozsiewacz. Yy, tutaj sieję trzeci rozsiewacz. Tam siałem, oj, ja wiem, z pięć? Jakoś tak. Yy, bieg trzeci. Chyba troszkę za dużo mi leci tego, ale może nie. Yy, troszkę, no ja tu orałem ostatnio, no tydzień temu już zaczynają się pojawiać kiełki. Jeszcze tylko tak aby, aby zryzałem bronami i... i tego, no i tak. To pole nigdy nie widziało wapna. Dopiero dzisiaj. <laughs> Przez, no... No i tego. I tak, chciałbym... Yy, chciałbym, chciałbym, chciałbym pozdrowić Pietra za oranie na tym kawałku. Będzie wiedział, o co chodzi. A na pewno ogląda. No. I tak, miałem tutaj siać rzepak, ale... Yy, ale, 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 ale... Stwierdziłem, że kuźwa, mamy już który, który to dzisiaj jest? jedenastego września, no myślę, no kuźwa, no nie będę ryzykował już. No, tutaj trzeba opuścić troszkę. Dobra. Chyba za dużo mi idzie. Dobra. Bieg trzeci, jak już wspomniałem. I tak. Yy, co do informacji, no aktualnie jestem już w trzeciej klasie technikum rolniczego. Yy, no także się trzeba jeszcze trochę przemęczyć, wiadomo. Jeszcze te trzy lata. No ale nic na to nie poradzę, no trudno.
No i tak. E, tutaj ostatni, na ostatnim bronowaniu pewnie wspomniałem o klasie ziemi, ale jeszcze raz przypomnę, trzecia A, trzecia B. No. Sieję sobie wapniak kornicki. E, wapno ogólnie sypkie, e, tfu, sypkie, granulowane, bo e, no nie mam sypkiego czym rozsiać, wiadomo, no fundusz mam na sypkie, na, na całą patelnię tak zwaną. No ale co z tego, jak ja nie mam czym tego wysiać, no to, to bez sensu, no nie? Dobra, tu nie trzeba dosiewać, wcześniej dosiałem. Albo w sumie. Gdzie? No i tak, i tak, no ja wam tu też nie chcę przynudzać. Ja tu będę jeszcze bronował po tym wapnie. Teraz mamy aktualnie którą? Dziewiątą. No to pewnie koło jakiejś trzynastej mi się uda, bo muszę jeszcze pojechać w jedno miejsce, ale to już tam mniejsza z tym. Mniejsza o większość, jak to mówią. I tak, i miałem tutaj siać pszenicę wąsatkę. Nie wiem, czy ja wam nie powiedziałem, że będę siał wąsatkę. Nie wiem, no ja też zamotany dzisiaj. Miałem tutaj siać pszenicy, Jezu no. Rzepak najpierw miał być, no. <laughs> Najpierw miał być rzepak, teraz później sobie pomyślałem, może pszenicę wąsatkę. A później tak pojechałem do centrali, patrzę, doradzili mi pszenicę Euforia. Podobno dobra odmiana, no nie wiem. Nie mam głowy. No ale zamówiłem już. Także na dniach ma być, nawet może i dzisiaj, bo zamawiałem jak, jak mieliśmy, dzisiaj mamy środę, to zamawiałem, wy, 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 wy. Dzisiaj mamy sobotę, to zamawiałem w poniedziałek. Tak, chyba w poniedziałek. O. Tam nie dosiewam, bo tam jest za yy, wąsko. Dobra, gdzie? Tam jest za wąsko i dosieję rękami. <laughs> Najlepszy sposób. Leci to coś? Coś tam leci.
No, tutaj sąsiad yy, wykosił łąkę ostatnio. Powiem wam, byłem tutaj orać. Pachniało, no normalnie perfumy. Jak perfumy, no. Wiadomo, no na mój sprzęt no to pole nie wygląda za to, yy, nie ma takiej, takiej rewelacji, no ale robi się czym się ma. O. I tak, i czego klatka? <laughs> Jak była na vlogach, na vlogu z siewu klatka i narzekałem na nią, tak teraz znowu klatka i na nią narzekam. Tak, wóz już mam zrobiony, jak pamiętacie, łożysko mi pierdzielnęło w pole, jeszcze na wiosnę, jak sialiśmy, to przeżyto. Yy, ale już zrobione, no tylko, że mówię, że jakoś tak klatka w domu stała i myślę, po co tak się przyczepiać po sto razy. Yy, I wziąłem klatkę. I tak, yy, dobra, no to ja was nie zanudzam. Widzimy się na bronowaniu. Witam ponownie, tym razem już z bronkami. Godzina za piętnaście druga. Dopiero co przyjechałem, miałem włączyć jeszcze zjazdy trochę. Zjazdy trochę kamerę, ale, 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 ale wyskoczył mnie telefon i nie miałem jak. Dobra. Klatka stoi tutaj dlatego, bo ja zaraz jak to zabronuję, to będzie jakaś godzinka. Zaraz wam trochę popowiadam. To będzie jakaś godzinka. Jadę z bronami do babci zostawić je. Przyjeżdżam tutaj, biorę klatkę i jadę do domu. No, także bez zbędnego gadania. Wszystko jest? Chyba wszystko. Może jeszcze łańcuch trochę, znaczy cięgło rozkręcę. Aha. Ty, kurwa, Franco, ty. O. O to, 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 to. Widać gwint? Widać. Dobra. Łańcuchy popuszczę. Yy, ciekawostka, łańcuchy mam spierdzielone. Muszę to naprawić, bo mi bije o opony. Aha. No. Dobra, myślę, że tyle starczy. Nie ma co i tak więcej oczekiwać. Jeszcze może obrót. O, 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 to, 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 to. Dobra.
Trójeczka. Leci. I tak. Yy, e, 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 e. Żniwa. Yy, żniwa przebiegły bezawaryjnie. Yy, o właśnie, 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 o. Dobra. Yy, przebiegły bezawaryjnie. Oj. Yy, przebiegły bezawaryjnie. Plony, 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 plony. Pszenica. Nie wiem w sumie, czy ja to mówiłem, czy nie mówiłem, czy ja nagrywałem coś, czy nie nagrywałem. Cholera wie. Ale no to najwyżej się powtórzę. Yy, pszenica, daj Boże, pięć ton z hektara. Kurwa, naściągam tu z wałów i będę później maszerował z widłami, no ale nic. Yy, pięć ton. Yy, przeżyto rekord w moim gospodarstwie, no jeszcze takiego plonu to nie było, bo sześć ton z hektara. Dla innych śmiech, dla mnie no rewelacja. Trochę są nierówności, no ale to nic. Jeszcze i tak tu przecież z gruberami trzeba będzie przyjechać. Się nie ma co przejmować. No jej, tak mi się będzie wlekło. To ja tu będę musiał jeszcze dzisiaj z widłami przyjść. W takim razie. No nic. No. I tak. Yy, to wspomniałem, to wspomniałem. Kuba pożyczył mi kamerę w klasie, bo tak palnąłem, może by coś nagrał. Także wiecie sami, jak to jest. Ja tam wygadany człowiek, to mogę gadać i gadać, nawet sam do siebie, tak jak w tym momencie. <laughs> No. Dobra. Wkurza mnie ta wysepka na tym środku. No byście już to pole widzieli, nawet do przesady widzieliście, bo kurczę, już z tego bronowania to pewnie było z dwa vlogi, czy to jeden? Chyba jeden. No teraz macie taki miks prac, bo to i yy, wapnowanie, i to bronowanie. No. Tu jak widzicie, bo ja tu bronuję po tej orce ostatniej mojej drugi raz. Tu wcześniej bronowałem. I, i, i trochę naściągałem tego gówna. Starałem się, jak widzicie, o tutaj. No co tam ta brona tak, kurwa. Aha. Dobra. Starałem się tak ściągać na tą wysepkę, no nie? Ale no troszkę się nie udało.
O, i tutaj yy, efekt ostatnich deszczów, znaczy ostatnich, no co były jeszcze w czerwcu. Ale się kurzy, ja pierdolę. Jeszcze co były w czerwcu. Yy, wymuliło. Yy, tam jak yy, kończy się ta wysepka z tej strony, yy, zrobiło taki rów na głębokość, yy, no dwóch rąk, o tak. Wyciągnę to. Wyciągnę. Dobra. Oho, będzie dycania. Zabieram się, czy nie zabieram? Mało, mało oleju jest, widzę, w podnośniku, bo mi nie chce podnosić. Dobra, jakoś stoi. Aj, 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 aj. Efekt ugorów. Całe szczęście na tym polu jest mało perzu. Naprawdę, no znikomo mało, bo tam tylko na takiej półce i tyle. A tak to perzu to praktycznie nie ma, o tutaj to też nie ma. Mam, pla mam w planach, oczywiście jak, znaczy no co no, dzierżawę to mam na piętnaście lat, także to się wszystko może jeszcze zmienić. Ciekawe, czy będę gospodarzem za te piętnaście lat, ale mam nadzieję, że tak. Yy, mam w planach raz, że wyciąć tą wysepkę, bo ona mnie zaczyna już trochę wkurwiać, a dwa, że wyciąć te choinki, co są tam z przodu i no przedłużyć sobie pole, nie? Bo gospodarz ten, co od niego to mam, to mówił mi, że, yy, że tam też jest dobra ziemia, ale posadzili las dla dopłat, nie? Także no w sumie dlaczego by nie? Oj, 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 dobra. Nie chcę syfu zabierać, sami wiecie. Troszkę się kurzy, ale to jeszcze jest nic w porównaniu z tym, co było. Yy, jak wam nagrywałem tego vloga, to było dwa dni później, yy, dwa, tfu, dwa tygodnie później. Wtedy jak się kurzyło, o Boże. A później przyszły deszcze, pod koniec czerwca jakoś tak. Lało, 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 jeszcze raz, lało.
Jeść mi się chce niemiłosiernie, nie jadłem dzisiaj praktycznie nic. Zapijam tylko wodą. No ale no, robota musi być zrobiona. No, nie mogę sobie pozwolić na przerwę, bo później y, mam inną pracę, ze, ze znajomym będziemy przycinać trochę w lesie. Za godzinę praktycznie, także tu się muszę trochę śpieszyć. Mamy do przycięcia parę, no taki młodnik wam powiem, takie małe drzewka. I tak. A później pod wieczór pewnie przyjdę tu z widłami. Coś on tak w dupę dostaje. Plonami. Oj, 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 oj. O, tutaj właśnie o tej półce mówię. Tutaj jest taki spad i znowu idzie w górę. I tu jest troszkę perzu. O. Ja pierdolę, ale omijak. Aj tam. Się zapatrzyłem. Dobra. Pewnie to będzie tyle, no bo co tu mam więcej opowiadać, to wszystko wiecie. A z tego pola yy, za bardzo wam nie będę robił już kolejnego vloga. Mówię, no nie ma sensu, wręcz. Jakbyście chcieli, to napiszcie, to yy, będzie to raz, że dla mnie znak, że oglądacie. A dwa, że yy, napiszcie mi, czy nagrywać wam się przeżyta. Bo mam do yy, przeżyta, mówię, jest, pszenicy. Pszenicy. Siew, tylko na innym kawałku. Na tym już was nie będę zanudzał. Na innym kawałku. Przypomnę, pszenica Euforia. Ja pierdolę, znowu jebło. <laughs> Ciekawe, czy się wyłączyła, ale pewnie tak. Dobra, no to niepotrzebnie w sumie wjeżdżałem. Dobra, trzymajcie się i dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne i na razie trzymajcie się, cześć.